Zapewne słyszeliście o takim pojęciu jak akcje serwisowe. Jakiś model ma wadę fabryczną, samochody są ściągane do serwisów i następnie bezpłatnie naprawiane przez producenta. Jakie były największe, najbardziej kosztowne i najbardziej niebezpieczne defekty spośród akcji serwisowych? Zapraszam do oglądania. Największą akcją serwisową w historii była ta zorganizowana przez Forda w 1981 roku i dotyczyła ona 21 milionów samochodów wyprodukowanych w latach 1970 do 1980. Problem zaś polegał na wypadającym biegu parkingowym z skrzyń automatycznych, skutkiem czego samochody w sposób niekontrolowany mogły się odtaczać. Skalę, jeżeli chodzi o ilość aut, znacie 21 milionów. Natomiast to przełożyło się na 6 tysięcy udokumentowanych zdarzeń związanych bezpośrednio z tym właśnie problemem. 1710 osób zostało rannych, 98 osób zginęło tak naprawdę bezpośrednio przez tą właśnie wadę fabryczną. Mimo tak poważnej skali problemu jednak Ford postanowił wcale nie organizować pełnoprawnej akcji serwisowej przeprowadzonej w ich sieci dealerskiej. A wiecie, co zrobił Ford? Do wszystkich właścicieli felernych samochodów wysłał listy. Prawo konsumenckie tak naprawdę wtedy tylko i wyłącznie raczkowało i Ford nie miał prawnie obowiązku naprawy samochodu, więc wysłał po prostu informację mówiącą o tym, że wasze auto ma taką i taką wadę.
Okay.
Bardzo dużą akcją serwisową była również ta zorganizowana przez Toyotę w latach 2009 do 2010. Dotyczyła ona tak naprawdę błahostki, ponieważ podwijającego się dywanika, który jednak był w stanie sprawić, że stanie się coś naprawdę poważnego, a mianowicie zablokuje się pedał gazu. Akcja dotyczyła 9 milionów samochodów i jak możecie się domyślić, problem był naprawdę poważny i bardzo niebezpieczny. Na skutek takiej właśnie wady fabrycznej śmierć poniosło 89 osób i 57 osób zostało rannych. Natomiast usunięcie tego defektu z 9 milionów aut kosztowało Toyotę 1,2 miliarda dolarów. A jakby tego było mało, cała akcja miała miejsce tuż po globalnym kryzysie z 2008 roku, więc nie dość, że Toyota borykała się z spadkiem sprzedaży, niekorzystnym przelicznikiem kursu jena na dolara, to jeszcze ta sytuacja sprawiła, że ponieśli koszta bezpośrednie, a klienci marki Toyota stracili najzwyczajniej w świecie do niej zaufanie, w związku z czym całość kwoty, jakby jeśli chodzi o straty, jakie marka poniosła, jest szacowana na 2,5 miliarda dolarów. Z ogromnym problemem borykała się również marka GM, której 7 milionów samochodów było wyposażone w wadliwe stacyjki. Stacyjki, które były w stanie wywołać zwarcie instalacji elektrycznej, które to Albo mogło spowodować, że auto się zapaliło, albo powodowało wyłączenie zapłonu, przez co samochód w trakcie jazdy nawet przestawał być kontrolowalny, a na domiar złego nie działały w nim poduszki powietrzne. Jak możecie się więc domyślić, raz jeszcze mamy tutaj do czynienia z naprawdę niebezpiecznym problemem i scenariuszem, jaki mógł się komuś przydarzyć. 124 osoby zginęły bezpośrednio w powiązaniu z tym właśnie defektem. 275 osób zostało rannych. A tak naprawdę przyczyną problemu była mała zapadka, która nie odskakiwała na miejsce. Kosztowała ona mniej niż 1 dolara. Był to najbardziej śmiertelny i najdroższy problem związany z akcjami serwisowymi w historii motoryzacji. Rodziny ofiar masowo pozywały GM. Dodatkowo GM ociągał się z naprawą wadliwych stacyjek, skutkiem czego dostawał karę od rządu. I tak też problem związany z jedną małą zapadką kosztującą mniej niż 1 dolara w sumie kosztował GM około 3,5 miliarda dolarów.
It's just that sometimes engineers make mistakes, and worse, sometimes executives are slow to admit them.
Stwierdziłem, że jeszcze opowiem Wam o jednej historii. Historii, która w sumie nie jest bezpośrednio związana z akcjami serwisowymi i historii, która nie jest również zbyt szeroko znana w Europie, ale za to w Stanach mówi się o niej aż po dzisiejszy dzień, mimo że miała miejsce na początku lat 70. Historia ta jest związana z Fordem Pinto, popularnym, niewielkim, dwudrzwiowym amerykańskim samochodzikiem uwielbianym przez tamtejszych obywateli. Ford Pinto miał jednak pewien problem. Jego zbiornik paliwa i przewody paliwowe były umiejscowione bardzo blisko tyłu nadwozia. Dodatkowo sam w sobie zbiornik był wykonany z bardzo słabej jakości materiału, a więc w momencie uderzenia w tył Forda Pinto ten bardzo często stawał w płomieniach. Fordowi zostało udowodnionych 27 zgonów związanych bezpośrednio z pożarami Fordów Pinto. Jednak Ford absolutnie nic sobie z tego nie zrobił. Ani nie zwołał akcji serwisowej, ani nawet nie przeprojektował zbiornika paliwa w Fordzie Pinto i nadal postanowił kontynuować produkcję takiego właśnie felernego auta. Auta, w którym ginęli ludzie, ponieważ stwierdzili, że modernizacja tegoż właśnie zbiornika będzie ich kosztowała około 11 dolarów w przeliczeniu na jeden model samochodu. To jest jakieś 70 dolarów, biorąc pod uwagę dzisiejsze kursy oraz inflację. Czyli najzwyczajniej w świecie Ford stwierdził, że taniej im będzie wypłacać odszkodowania poszkodowanym oraz rodzinom poszkodowanych w pożarach Forda Pinto, niż zmodernizować samochód, w którym przecież giną ludzie. Na szczęście jednak na tą sytuację zareagował amerykański rząd i wstrzymał całkowicie produkcję Forda Pinto.
Jest jeszcze jedna taka ciemna historia stojąca za koncernem FCA, czyli Fiat Chrysler Automobiles. Dotyczy ona m.in. Jeepów Grand Cherokee produkowanych od 1993 do 2004 roku, Jeepów Cherokee z lat 1993 do 2001, Wranglerów produkowanych od 1997 do 2007 roku oraz Jeepów Liberty z lat 2002 do 2007. Na czym polegał problem? W zasadzie na czymś bardzo podobnym co ten w przypadku Forda Pinto. Zbiornik paliwa był zamontowany bardzo blisko tyłu pojazdu i zamontowany był z pomocą śrub, które w momencie uderzenia w tył pojazdu były w stanie przedziurawić zbiornik i skutkiem tego te auta również bardzo często stawały w płomieniach. Najbardziej skandaliczne w całej historii jest to, że FCA było świadome tego problemu i zanim ten został nagłośniony w 2005 roku, wprowadziło zmiany produkcyjne mające na celu wyeliminowanie tego problemu. Ale nie zrobili absolutnie nic w kwestii samochodów, które już jeździły po drogach, już były wadliwe i często się zapalały. Dopiero w momencie, gdy FCA zostało udowodnione, że w wypadkach, w pożarach ich samochodów mogło zginąć nawet 470 osób, postanowili podjąć jakieś działania, a działaniem tym było zainstalowanie dodatkowej osłony zbiornika paliwa, co nie eliminowało problemu, a jedynie sprawiało, że ten trudniej mógł wystąpić. FCA otrzymało liczne pozwy, ale tak naprawdę nie zostały podjęte żadne kluczowe działania. Wiele osób w USA chce, by wadliwe auta zostały od nich odkupione, ale od 2013 roku absolutnie nie widać postępu w tej sprawie. Tyle ode mnie. Jeśli macie propozycje jakichś kolejnych odcinków na naszym kanale, piszcie w komentarzach, a ja tymczasem się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia.